What's up Fox, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli irytuje Was wszechobecny syf i ilość narzędzi walających się po garażu, albo ciągle czegoś nie możecie znaleźć, to w dzisiejszym odcinku przychodzę z rozwiązaniem, ponieważ wykonamy taką tablicę na elektronarzędzia. Jak Wam się podoba, to naciśnijcie ten czerwony przycisk subskrypcji na dole. Jedziemy z dzisiejszym odcinkiem. Tablicę warsztatową wykonamy ze sklejki o grubości 9,18 mm. Ta cieńsza pójdzie na plecy. Biorąc pod uwagę dzisiejsze chore ceny materiałów, możecie użyć cieńszych sklejek, ale ja jakieś 2 lata temu zrobiłem zabudowę warsztatu z osiemnastki, no i aby to wszystko dobrze wyglądało, muszę trzymać się tej grubości. Do formatki, która będzie plecami, dotniemy klawiaturę, która posłuży za wieszak na przykład na wkrętarki, po lewej stronie pójdzie półka, a środek wypełnią wieszaki na inne elektronarzędzia. I tutaj uwaga, każdy z nas ma sprzęt różnych marek, dlatego ten projekt będę się starał wykonać w taki sposób, aby był jak najbardziej uniwersalny, no bo jeżeli mamy szlifierki różnych producentów, ale ich wspólnym mianownikiem będzie tarcza 125, to każda inna dokładnie będzie miała ten sam rozmiar. To kiedyś taką półkę wykonałem na ściski. Finalnie i tak ja ją użyję, tylko ją dam po prostu wyżej, no bo zobaczcie, jak mamy ścisk, to jestem w stanie go odwiesić tutaj, co nie? Wysoko, więc niepotrzebnie to jest na wysokości wzroku. I właśnie tutaj zrobimy ten nasz organizer na narzędzia. Powiesimy go tutaj na takiej wysokości, z tą różnicą tylko, że zrobię go do góry nogami, bo to jest jakby góra, to jest dół, ale tak naprawdę to nie ma znaczenia. Dobra. Tylko teraz nie mogę tego za bardzo mocno przykręcić, bo wciągnie po prostu to... Wciągnie nam wełnę i po prostu będzie krzywo. A najgorzej, jak ona by tu pękła w ogóle, a tak też się może zdarzyć. Dobra, górę mamy zrobioną, więc mamy jakiś element wyjściowy. Dobra, będzie git. No już mniej więcej wiem, jak to zrobić. Za chwilę przejdziemy do roboty i do projektu, ale jeszcze najpierw sekundka na temat mojego nowego urządzenia, które mi zawsze brakowało. A mianowicie jest to 370W szlifierka taśmowo-tarczowa marki MSW. Podarowana mi została przez firmę Expondo, która jest dystrybutorem MSW, a jednocześnie też jest partnerem dzisiejszego odcinka. Wcześniej współpracowaliśmy też przy teście piły stołowej. Film wam się tutaj u góry wyświetla link. Expondo coraz bardziej rozszerza swoją ofertę i na przykład ostatnio wprowadzili bardzo dużo sprzętów do obróbki drewna, ale nie tylko, no bo jakby cała ta firma ma w swoim wachlarzu bardzo dużo produktów, począwszy od wyposażenia warsztatów samochodowych, przez gastronomię, czy właśnie na przykład do stolarki. Krążek o średnicy 150 mm Mamy przystawkę kątową. Możemy sobie tutaj regulować kąt naszej pracy i załóżmy szlifować coś do kąta, no nie wiem, 45 stopni, 298 obrotów na minutę. Natomiast najważniejszy to jest tutaj ten pas. W tym miejscu mamy regulację tego paska, aby on nam nie chodził lewo, prawo i bardzo łatwo się to reguluje. Ona pracuje w dwóch trybach. Albo należąco, tak jak jest teraz, albo możemy to podnieść i robić sobie po prostu pod kątem. W tym miejscu mamy półkę. Możemy sobie tutaj oprzeć nasz element bez ryzyka, że on gdzieś tam odleci. Link do oferty Expondo zostawiam wam w opisie filmu. Lecimy dalej z naszym segregatorem na narzędzia. Teraz musimy osadzić nasze plecy. Ja je robię akurat ze sklejki dziewiątki, która jest prosta jak rozliczenie PIT-u w tym roku. Szerokość wiedziałem, że będzie 120, bo takie kupiłem formatki. Odległość od góry do dołu wyszła nam 63, 63,5, bo marmolit oj tam ucieka parę milimetrów. Zostaje nam u góry taka szpara, która będzie mnie wkurzać. To są właśnie te, no tam jakieś 3 cm. I wpadłem na pomysł, że tutaj wstawię taką po prostu z kawałka sklejki taką blendę, gdzie będziemy mogli sobie wkleić LEDa. To będą nasze plecy. I teraz musimy przejść do tematu zrobienia właśnie takich półek. To jest idealny wzór, zrobiłem go 2 lata temu. Uwaga, będę gadał. Zanim zrobimy pierwszy wieszak, czyli naszą klawiaturę na wkrętarki, musiałem przerobić górę, gdzie były ściski. Tutaj chcę powiesić największe narzędzia, czyli wiertarkę i frezarkę, więc trzeba było przerobić wieszak. Przewierciłem większe otwory, a frezarką je podrównałem, no tak bardzo średnio, ale finalnie nikt z tego strzelać nie będzie, a narzędzia wiszą. Jedźmy więc dalej. Klawiaturę na wkrętarki, ale i nie tylko, wykonamy ze sklejki 18 mm. Jeśli chodzi o jej wymiary. Z doświadczenia wiem, że około 19 do 21 cm głębokości jest idealna dla większości wkrętarek z założonym bitem, jednak jak założycie wiertło, czego nie polecam robić, to ta głębokość znacznie rośnie, no i wtedy robi się to po prostu niewygodnym klocem. Szerokość gniazda powinna być w okolicy 4,5 do 5,5 cm, bo wtedy najlepiej blokują się narzędzia. Sprawdziłem to na wkrętarkach 4 różnych producentów i moim zdaniem najlepiej jest robić 5 cm. Odstępy pomiędzy gniazdami to jakieś 3-4 cm. Zachowujemy wtedy sztywność konstrukcji, którą i tak można później wzmocnić małymi wspornikami od dołu, ale co najważniejsze, narzędzia nie będą o siebie uderzać, szczególnie bateriami. A oprócz tego swobodnie wsadzisz rękę, aby je złapać i wyciągnąć albo wsadzić. Całość najpierw docinam po długości i tutaj nie ma ograniczeń, następnie w wyznaczonych środkach otwornicą wywiercam otwory, a później ukośnicą lecę wzdłuż linii, wycinając gniazda. Warto zrobić to powoli i dokładnie, no i to z dwóch stron, ponieważ piła jest okrągła i możecie od dołu polecieć za głęboko. Dodatkowo frezuję wszystko dookoła, aby pozbyć się zadziorów, no i od frontu mała faska na szlifierce. Klawiaturę do pleców naszej tablicy wstępnie mocuję klejem oraz zszywaczem, ale finalnie od drugiej strony pójdą wkręty. Pierwszą warstwę mamy skończoną i zobaczcie, jak dużo się tego tutaj zmieściło. Tu mamy taką bardzo fajną przestrzeń, którą możemy wykorzystać praktycznie aż do wysokości tej śruby i zrobić tutaj taką Taki segregator, tak? Będziemy mieli takie półki do góry. Wtedy na bocznej krawędzi, bo czemu by nie, możemy zrobić mocowanie na tą szlifierkę. Ona sobie tu będzie po prostu wisieć. Zrobiłem półokrąg, którego fi jest 11, bo teraz zobaczcie, jak to wejdzie tu, ciach, to za tą uszczelkę nam się zablokuje i ona wejdzie aż dotąd, czyli no de facto nie powinna się kręcić. Natomiast nie mam tak dużej otwornicy, więc po prostu wywiercę tutaj otwór, o, w taki sposób, a resztę będę musiał ręcznie doszlifować. No i dobra, wyciąłem coś takiego i teraz o tyle musimy się cofnąć. I to jest idealne rozwiązanie, tylko troszeczkę sobie to muszę podnieść. Nie dość, że wisi tak, to jeszcze wisi tak. Tak wisi bardziej stabilnie, bo tak konstruowałem. Tu na dole jest dziurka po to, aby, no, w nim się zawsze zbiera syf, żeby sobie mogło wszystko wylecieć. Stabilne. Dobra, zagłębiarka. Moglibyśmy ją zaczepić w ten sposób, ale teraz pytanie, czy w ten sposób na rozłożonej, znaczy na rozłożonej bardziej odjedzie, ale będzie ją można bliżej tutaj przyczepić. Na złożonej znowuż więcej materiału pójdzie, bo tu trzeba będzie się jakoś przyblokować. Dobra, przymierzyłem to sobie i teraz powinno się blokować tam na, no załóżmy na 1,5 centymetra. Spokojnie, naprawdę wystarczy. Natomiast zobaczcie teraz na to. Tu się robi japa, jak wyrównam, to się robi krzywo jakieś 3 mm. Więc teraz robimy szybki myk, myk i proszę. Nagle pasuje. No i powiesiłem to z powrotem, bo wtedy jest lepszy widok. Chciałbym teraz zainstalować tutaj, tak sobie przymierzałem wcześniej, tą maszynę, tutaj hebel, dalej, o, mniej więcej gdzieś w tym miejscu. I słuchajcie, na samym końcu będzie taka szlifierka. Tak, gdzieś tutaj ona nam wyjdzie. Natomiast tutaj w tej krawędzi chciałbym powiesić taśmy, które teraz są tutaj i zawalają wszystko. Natomiast wszystkie te uchwyty będę robił w taki sposób, że no załóżmy raczej na przykład tego sprzętu nie zmienię, bo no jest po prostu dobry. Tak samo hebel, ale jeżeli coś takiego by się wydarzyło, no to pamiętajcie o tym, <laughs> że te wszystkie stopy mają pewne standardy, więc jakby będę się ich trzymał po prostu, żeby móc w przyszłości kiedyś zmienić na inną maszynę, a żeby uchwyt dalej pasował. Wszystkie trzy konstrukcje będą w sumie bardzo podobne do siebie. Mocowanie narzędzia będzie od dołu na zakładkę, aby było uniwersalne. Ze sklejkowych odpadów wykonam widełki, które będą blokować narzędzie od dołu.
Docinam więc na szerokość taśmówki, a następnie sklejam i wstępnie zszywam. Ponieważ kawałki sklejki były odpadem z klawiatury, podrównałem je na szlifierce. Aby konstrukcja nabrała sztywności, wpadłem na pomysł, aby zrobić takie gniazdo na rączkę. Odmierzyłem więc szerokość uchwytu i wyszlifowałem taki kanalik, w który ślizgnie się rękojeść. To nada dużej stabilności, a mimo wszystko i tak wygodnie będzie za to złapać. Jedziemy więc ze strugiem. Tutaj konstrukcja bardzo podobna, też mocowanie od dołu z tą różnicą, że troszeczkę cieńsze. Również robię widełki, które przytrzymają narzędzie, ale dodatkowo musiałem je zeszlifować pod kątem, tak aby strug łatwiej było wsadzić i wyjąć. Szlifierka identycznie, tylko że mniejsza głębokość, ponieważ mocujemy za samą stopę, więc w sumie zrobiłem to na szerokość troszeczkę mniejszą niż papier.
No i zaczyna mieć to ręce i nogi, więc mamy piłę, inne te gadżety, wszystkie. Cieszę się bardzo, że wreszcie jest to poukładane. Tutaj jeszcze dojdą, o, pyk, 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 takie na taśmy. Tylko że tak, muszę to wszystko znowu rozkręcić, położyć, skręcić i będziemy malować.
Z powrotem więc rozłożyłem wszystko i zacząłem skręcać konstrukcję na sztywno. Łączę od tyłu wkrętami do drewna sklejki, przynajmniej takie nazywają. To są te takie z nacięciem od przodu, bo nie rozwarstwiają materiału, ale i tak wcześniej nawiercam otwory, aby mieć pewność, że nic mi nie strzeli na sam koniec. Mimo wszystko w ferworze walki raz się pomyliłem i na przykład przykręciłem <laughs> odwrotnie mocowania na taśmy, więc musiałem poprawiać. Odciąłem też końcówki wkrętów przechodzące na drugą stronę, tak aby nie kaleczyć ściany, i wziąłem się za dokończenie półki. Dodatkowo dla pewności dociąłem z odpadu dwa zastrzały, które wzmocnią klawiaturę. No i przyszedł czas na malowanie, w tym przypadku kolor teak, tak jak i reszta warsztatu.
No dobra, sprawdźmy więc, czy to wszystko zmieści się tutaj. Jeszcze jeden temat. W ferworze walki zamieniłem to miejscami. No i słuchajcie, po 2 dniach roboty, w tym z przerwą na to, żeby wszystko wyschło, udało mi się skończyć. Doszedłem do wniosku jeszcze, że wypełnię tutaj dół, a że też lubię drukarki 3D, to wydrukowałem uchwyty na baterię. Z tą różnicą, że jedna z nich po prostu nie źle się wypełniła i musiałem ją tutaj wyszlifować. Co ciekawe, udało się wyszlifować też tą maszyną PLA.
Generalnie układ jest taki, a nie inny i tak mogę to wszystko zamieniać sobie miejscami pewnie i tak wy wykonacie to inaczej. Ja wam daję tylko podpowiedzi, ale pamiętajcie o tym, aby te uchwyty były jak najbardziej uniwersalne. Stopy narzędzi są zwykle podobne, bo są podyktowane nam rozmiarem narzędzia. Pamiętajcie o tym, aby sprawdzić w opisie MSW i Expondo. Tam macie link, bo mają nową ofertę narzędzi. I słuchajcie, ja wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o subskrypcji, bo będzie mi niezmiernie miło. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!